Mamy styczeń, a to definitywnie oznacza dwie rzeczy. Po pierwsze, że jest zimno, no bo jest i pada śnieg, a po drugie, że jest Australian Open, a to interesuje fanów tenisa. Super Tenis, przed nami kolejny odcinek na gorąco, na krótko po losowaniu Australian Open. Przemek Ofiara, witam wszystkich bardzo serdecznie. O losowaniu i w ogóle o turnieju Australian Open będziemy sobie dyskutować z Michałem Chojeckim oczywiście. Cześć Michał.
Cześć, dzień dobry.
Trudne losowanie, o tym już sobie dyskutowaliśmy y, dzisiaj. Z jednej strony można mówić, że no, jeżeli się jest mocnym, a Iga jest mocna, no to żadnego rywala bać się nie może. No ale mogło być lepiej, mogło być łatwiej do tego finału.
No zdecydowanie mogło być łatwiej. Ja śledziłem to na żywo o trzeciej, o trzeciej nad ranem, bo, bo właśnie wtedy, wtedy się zaczęła ceremonia i jak spojrzałem w tą drabinkę, no po prostu plagi egipskie, wszystko <laughs> praktycznie jak można było sobie wyobrazić, jakie, jakie, jakie może być najgorsze losowanie dla Igi Świątek, no to praktycznie jest prawie takie, jakie właśnie można było sobie wyobrazić. No czarny scenariusz, czyli, czyli już w pierwszej rundzie bardzo trudna rywalka, czyli Sofia Kenin, to jest, była mistrzyni Australian Open, wygrała ten turniej dość sensacyjnie w dwa tysiące dwudziestym roku, a potem, jak pewnie kibice Igi Świątek pamiętają też doskonale, była rywalką Igi Świątek w tym pamiętnym finale jesiennego Roland Garros, który Iga wygrała, sięgając po pierwszy wielkoszlemowy triumf w karierze. No a potem robi się coraz trudniej, bo druga runda jest Danielle Collins albo Angelika Kerber, czyli Danielle Collins to jest ta nieobliczalna Amerykanka, która, która jak pamiętamy dwa lata temu wyrzuciła za burtę Igę właśnie w Melbourne w, w półfinale. No Angelika Kerber, wiadomo, mistrzyni, też była mistrzyni Australian Open, była, mis-, była liderka rankingu, teraz dopiero wraca, odbudowuje formę po urodzeniu dziecka po dłuższej przerwie, no ale już nawet w meczu z Igą w United Cup, który Iga dość pewnie wygrała, no w pierwszym secie naprawdę Iga miała spore problemy z Angeliką.
Trochę, trochę potem spuchła y, fizycznie Angelika Kerber.
Tak, tak, no po prostu zapłaciła za to już dużą intensywność meczu. No wiadomo, z Igą, z Igą można, można jej dorównać kroku przez jakiś czas, ale prawdziwą sztuką jest dorównać Idze kroku mhm. przez, przez cały mecz. No i Angie jednak no, jeszcze na tym etapie e, nie była w stanie tego zrobić. Natomiast no, to jest też na pewno rywalka, który, nad którą trzeba uważać, bo to jest ogromne doświadczenie. E, no a potem też naprawdę się robi trudno.
No właśnie, bo mówimy o rundach pierwszej i drugiej, mhm. a wesoło zaczyna się robić y, dalej, no bo Ostapenko i Rybakina czekają.
Tak. No a w czwartej rundzie już może być Elina Svitolina, czyli, czyli pogromczyni Igi w Wimbledonie, też, też Ukrainka ostatnio prezentowała wysoką formę.
Elina Svitolina.
No a potem, tak jak wspomniałeś, no Jelena Ostapenko, czyli to prawdziwa najgorsza zmora Igi Świątek, której Polce jeszcze nigdy się nie udało pokonać. Już czeka w ćwierćfinale, czyli najwcześniej jak to tylko było możliwe. No i, i, i do tego jeszcze Jelena Rybakina, która no, liczyliśmy na to, że znajdzie się jednak w tej drugiej połowie drabinki, no ale niestety jest w tej połowie Igi, czyli potencjalna rywalka w półfinale. No tak jak <laughs> mówię, no, generalnie no, scenariusz najgorszy prawie, jaki można było sobie wymyślić, no ale tak jak też powiedziałeś, no to, to Igi mają się bać rywalki, a nie odwrotnie. Więc myślę, że Iga no, na pewno wolałaby mieć łatwiejszą drogę, zwłaszcza w tych pierwszych rundach.
Tak jest.
No ale skoro celem, jak sama Iga nawet mówiła, jest, jest wygranie tego Australian Open, no to absolutnie nie ma, nie można się obawiać nikogo. Wszystkich trzeba ograć. Trzeba po prostu grać, robić swoje. Iga, widziałem w notowania bookmacherów, cały czas jest niezmiennie faworytką numer jeden do, do końcowego triumfu.
Wydaje mi się, że o Ostapenko, Rybakinie, Svitolinie będziemy sobie rozmawiać jeszcze później. Mam taką nadzieję, że Iga będzie przechodziła z rundy do rundy. Natomiast teraz przybliżmy troszeczkę Sofię Kenin. No to, to jest ta pierwsza rywalka i na niej się teraz skupiamy. Mm. Po pierwsze, dwa tysiące dwudziesty rok to jest najlepszy rok w jej karierze. Już mówiłeś, wygrana w Australian Open. Co ciekawe, ona została wybrana po tym roku zawodniczką roku W T A, więc to był jej taki najlepszy rok.
No tak, no bo to był, bo to był po pierwsze właśnie tak jak mówiłem, triumf w Australian Open, a po drugie też był przecież finał Roland Garros właśnie wygrany przez Igę. Natomiast no wtedy naprawdę Sofia Kenin robiła niesamowite, niesamowitą taką furorę na kortach, natomiast no potem był już duży regres, bo pojawiły się duże problemy ze zdrowiem, tam też jakieś psychiczne, mentalne były problemy.
Ona w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czyli rok, rok po tym sukcesie, zwolniła z pracy, to pisało się o tym, zwolniła z pracy własnego ojca.
Tak, tak, no ale potem jakoś tam się do, dogadali, natomiast no, no to jest bardzo taka ciekawa zawodniczka, bardzo waleczna, taka zawzięta, naprawdę ciężko się z nią gra.
Wrócili.
No i co ciekawe, ona ostatnio odbudowała formę, co pokazała choćby w tym Abu Zabi, w tej pokazówce, w której Iga gra, była w stanie pokonać, co prawda to były takie mecze rozgrywane na innych zasadach, jedno, jednosetowe pojedynki składające się jak na, na, na ten cały mecz drużyny. Natomiast no, pokonała w tym jednym secie między innymi Arynę Sabalenkę, pokonała Caroline Garcia. No naprawdę to pokazuje, że to jest zawodniczka, której jak najbardziej trzeba się obawiać. I to jest jak na pierwszą rundę naprawdę bardzo, bardzo niewygodna przeciwniczka.
Dzisiaj jej trenerem jest Michael Joyce, były wieloletni trener Marii Szarapowej. To jest jedna z większych postaci trenerskich w świecie tenisa.
Tak, tak, to, to jest znana postać i no, naprawdę, naprawdę przed Igą, no prawda, jeżeli chodzi o pojedynek na trenerów, to trenerem roku jest Tomasz Wiktorowski, więc myślę tutaj, <laughs> tutaj, tutaj też, też Iga ma swoje oczywiście niewątpliwe atuty.
Mamy lepszego. <laughs>
Natomiast tak jak mówię, no to na pewno zawsze jednak ten pierwszy mecz w szlemie jest niewygodny, bo dopiero po pierwsze jest ta presja, no wiadomo, trzeba jakby opanować te trochę emocje, po drugie trzeba, no to jest ten pierwszy mecz na, na, tej, na, tych, na tych kortach, z którymi też się trzeba oswoić. No i naprawdę ja uważam, że no lepiej byłoby, żeby Iga jednak za, zaczynała z nieco takiego no, łatwiejszego, z, z łatwiejszą rywalką. No ale trzeba po prostu brać to, co, to, co jest, trzeba robić swoje i myślę, że znając podejście Igi, jej profesjonalizm i taką no, naprawdę mocny, mocny mental, to no, będzie ciężko, ale po prostu nie ma co, nie ma co się bać.
Tak jest.
No tak jak mówię, to, to myślę, że to Sofia Kenin bardziej się zmartwiła, widząc, widząc, że ma Igę w, w drabince niż odwrotnie.
Tak jest. Dobra, to przejdźmy teraz do partnera Igi Świątek w United Cup, Szkoda, że, że nie wygrali, no, niewiele brakowało. Natomiast Hubert Hurkacz, też niełatwe losowanie. W pierwszej rundzie kwalifikant, więc powinno to pójść, chociaż nikogo nie można przekreślać.
Mhm.
Natomiast w drugiej rundzie Denis Szapowałow, rywal bardzo poważny.
Al, albo kolejny kwalifikant, natomiast no, rzeczywiście bardzo możliwe jest ten Szapowalow.
No tak.
Natomiast tak, no Szapowalow to jest zawodnik bardzo taki no, mocny, ciekawy, oczywiście już z sukcesami, natomiast no, nie zapominajmy oczywiście, że to jest też tenisista, który ma za sobą ogromne problemy zdrowotne. Przewlekła kontuzja kolana, ostatni mecz, jeżeli dobrze pamiętam, to zagrano w Wimbledonie. Potem cały czas próbował wrócić, ale, ale ten powrót się opóźniał i tak naprawdę jego forma jest ogromną niewiadomą. To jest zawodnik, który może, może się okazać, że to jest stary, dobry Denis, czy naprawdę mocny, mocny zawodnik, natomiast, natomiast też może się okazać, że to jest zawodnik cały czas bez formy. Natomiast no, ja też pamiętam, że nawet, nawet w najlepszych momentach kariery Szapowalowa Hubi sobie radził z tym zawodnikiem, że naprawdę potrafił, potrafił z nim grać, wykorzystywać ten jednoręczny backhand Kanadyjczyka, który właśnie Hubi bardzo umiejętnie go atakował i naprawdę te, te mecze pamiętam, że dobrze wyglądały ze strony właśnie Huberta. Nie jest to na pewno zawodnik, który mu nie leży.
Magda Linette, też ważna postać naszego tenisa, zawodniczka, która rok temu nas pozytywnie zaskoczyła wszystkich, półfinał Australian Open, kapitalny występ. Natomiast problem polega na tym, że teraz broni siedemset osiemdziesiąt punktów i, i każdy mecz będzie trochę z nożem na gardle, bo jeżeli odpukać przegra szybko i odpadnie szybko, to poleci na łeb na szyję w rankingu.
Tak. No nie da się tego, nie da się tego ukryć, natomiast no i od razu w pierwszej rundzie bardzo trudna rywalka, bo też Karolina Woźniacka, czyli no też Magda była rozstawiona, więc, więc no, mogła liczyć na to, że, że ta pierwsza runda będzie łatwa, natomiast trafiła na, na, na wracającą po raz kolejny do turu Karolinę Woźniacką, która, która no pamiętajmy, że to jest właśnie ten szlem, w którym Karolina ten swój pierwszy, pierwszy triumf zaliczyła, właśnie wtedy triumfowała w Melbourne chyba w dwa tysiące siedemnastym roku, jeżeli dobrze pamiętam. No, coś koło tego. W każdym razie jeszcze zanim skończyła karierę przez te problemy zdrowotne, potem oczywiście wróciła, no to właśnie tutaj odnotowała swoje największe zwycięstwo. No na pewno będzie trudno, bo Karolina to jest ogromne doświadczenie, to jest y, zawodniczka, która właśnie na tych kortach czuje się świetnie i która też, y, co godne podkreślenia, to już nawet Piotr Woźniacki, czyli, czyli trener i ojciec Karoliny mówił, że, to jest, że, że z Karoliną po prostu będą szykować formę głównie na szlemy i na igrzyska. Już nie, nie będą się koncentrować na tych mniejszych turniejach. A to nie jest dobra wiadomość, no bo Karolina myślę, że naprawdę może być bardzo mocna w tym turnieju.
Pół żartem, pół serio można powiedzieć, że oby nie okazało się, że Magda Linette jeszcze raz będzie musiała wrzucić na media społecznościowe to zdjęcie z Robertem Lewandowskim. E, oczywiście to trochę skrytykowano Magdę za to, natomiast e, słusznie, natomiast niesłusznie, bo, bo, bo o zupełnie co innego jej chodziło.
A niesłusznie.
Magda, Magda też była bardzo nisko w tym rankingu.
Tak. Tak, no ja, dla mnie, dla mnie to był naprawdę bardzo fajny żart, w którym Magda śmiała się bardziej z siebie, nie z Roberta, tak jakby, że...
Myślę, że sam Robert też by się uśmiechnął.
A, a widziałem jakieś negatywne komentarze, że, jakieś, że śmiała się z, z lewego, że jakiś skandaliczny ten, no to myślę, że ludzie, którzy nie zrozumieli dowcipu Magdy, tak komentowali.
Żart po prostu, przesada, tak, przesada. I jeszcze jedna nasza zawodniczka, Magdalena Fręch z Danielle mhm. Saville zagra. Co można powiedzieć o Magdzie Fręch?
Daria Saville to jest, to jest wcześniej Daria Gawriłowa, to jest Rosjanka, która potem zmieniła obywatelstwo, już długo mieszka w Australii i, i to jest co godne podkreślenia, Australijczycy znani są z tego, że na własnych kortach, przy własnej publiczności podnoszą ten swój poziom jeszcze wyżej i to są naprawdę bardzo, bardzo trudne mecze właśnie z tymi tenisistami. A Daria Saville, jak mówiłem, z domu Gawriłowa, to jest też bardzo doświadczona, ciekawa zawodniczka. Iga niedawno z nią, z nią grała, taka szybka, zwrotna, waleczna, bardzo sprytna. I ja myślę, że przed Magdą Fręch też bardzo, bardzo trudne zadania, ale na pewno jest w stanie sobie poradzić.
Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Będzie dobrze. Liczymy na to, że będziemy za dwa tygodnie mówić o Idze Świątek i Hubercie może.
Mm.
E, I w finale Australian Open zobaczymy, oby tak było. Dzięki, Michał.
Dzięki.
Dziękuję również wam. To był program Super Tenis. Śledźcie nie tylko mecze naszych oczywiście na Australian Open, ale też Super Tenis, bo będziemy do was wracać w przyszłym i jeszcze przyszłym tygodniu. Mamy nadzieję często. Dziękuję bardzo. Przemek Ofiara. Cześć.